Cześć, nazywam się Adam Mańkowski i zapraszam do wysłuchania podcastu zatytułowanego Czarownice na stosach historii feminizmu. Opowiadam w nim o historii, antropologii i polityce, ale przede wszystkim o genezie i rozwoju myśli feministycznej. Jeżeli bliskie Ci są zagadnienia dotyczące mechanizmów wykluczania i marginalizacji kobiet w historii świata, to zapraszam do zaglądania tu regularnie. Odcinek trzeci. Deklaracja praw kobiety i obywatelki. Cześć. Tytułem wstępu kilka ogłoszeń organizacyjnych dla Was. Podcast feministyczny to póki co zaledwie dwa, no teraz już trzy odcinki, ale wciąż jestem na linii startowej, a może i nawet w blokach startowych, a już otrzymałem od Was mnóstwo lajków, wsparcia, komentarzy i zachęty do dalszego działania. Pojawiają się sugestie, że czas ruszyć z serwisem Patronite, ale myślę, że to jeszcze zbyt wcześnie. Póki co zdecydowałem się na rozwiązanie pośrednie, prostsze, ale takie, które pozwoli mi zebrać choćby niewielki zasób środków do dalszego działania. Słuchaczko, słuchaczu, jeżeli uważasz, że to, co robię, ma sens i jest dla Ciebie istotne, to serdecznie zapraszam na stronę buycoffee kropka to łamane na podcast feministyczny, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę i dać trochę energii do działania. Jestem ogromnie wdzięczny za każde okazane wsparcie. Przejdźmy teraz do konkretów tematu dzisiejszego odcinka. Otóż zakotwiczymy dziś na dłużej w końcówce osiemnastego wieku, przeniesiemy się na karty historii francuskiej i zdementujemy kilka mitów związanych z obaleniem monarchii Bourbonów, czyli Wielką Rewolucją Francuską. Wszyscy, którzy byli uważni na lekcjach historii, mogą pamiętać, że na stronnicach podręczników w blasku i chwale przedstawiane były tezy, jakoby Wielka Rewolucja Francuska wylała liczne fundamenty pod powstanie demokratycznych państw, jak i systemów sprawowania w nich władzy, gdzie oczywiście wszyscy obywatele mają swoje prawa polityczne, gospodarcze, kulturowe. Zwykło się mówić, że to głębokie francuskie przemiany społeczno-polityczne, które przypadły na lata tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, położyły podwaliny pod współczesną cywilizację Zachodu. Owszem, głoszone i niesione na sztandarach hasła, takie jak wolność człowieka, równość wszystkich wobec prawa, tolerancja mniejszości, kwestie bezpieczeństwa, powszechnego dostępu do edukacji i tak dalej, to wszystko było przedmiotem rewolucji i związanych z nią wydarzeń, Owszem, zachwiało to Europą i ustaliło pewien nowy porządek pryncypiów na kolejne wieki, ale czy na pewno równość wszystkich wobec prawa oznacza równość płci i praw zarówno mężczyzn, jak i kobiet? Aby lepiej uzmysłowić sobie, jak bardzo życzeniowe i utopijne były niektóre z założeń wyartykułowanych na drodze rewolucji, trzeba zrozumieć, jak głęboka przepaść dzieliła ówczesne społeczeństwo francuskie, czy szerzej europejskie, od tego znanego nam współcześnie. Uprzywilejowane grupy społeczne kurczowo, i to od stuleci, przywiązane były do porządku prawnego, według którego to posiadane przez nich prawa wynikały wprost z przynależności do danej grupy społecznej, a więc zwyczajnie zależały od statusu urodzenia, zamożności czy koloru skóry. Jeśli więc urodziłeś się lub urodziłaś w rodzinie szlacheckiej, to wszystko było dla ciebie osiągalne i możliwe. W przeciwnym razie już niekoniecznie. Szlachcic nie mógł równać się z chłopem, a biały pan z kolonialnym niewolnikiem. Uchwalona dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela, czyli najważniejszy z dokumentów Wielkiej Rewolucji, zawierał śmiałe postulaty, które dotychczasowy porządek dosłownie wywracały. Ale jak mówiłem, wiele w tym było życzeń, a rzeczywistość wyglądała znacznie mniej rewolucyjnie. Owszem, deklaracja formalnie zakończyła funkcjonowanie systemu feudalnego, co równało się z likwidacją podziału stanowego we Francji. Jednak nie wszystkie założenia były realizowane od tak z marszu. Niektóre nowe prawa zaczęły obowiązywać, przynajmniej teoretycznie, ale ich egzekucja w praktyce okazywała się trudna lub zupełnie niemożliwa ze względu na brak środków finansowych. Brakowało również narzędzi do przeprowadzania reform, ale najgorszy był wciąż silny opór poszczególnych grup społecznych. W konsekwencji doprowadzono do sytuacji, w której to, co miało być równe i dostępne dla wszystkich, stało się przywilejem tylko niektórych. W pierwszej linii praw i swobód odmówiono Żydom, cudzoziemcom, kolonialnym niewolnikom, ubogim, no i oczywiście kobietom. Deklaracja wprawdzie mówiła o równości i wolności wszystkich obywateli, ale tylko tych płci męskiej. Pomimo licznych wezwań konstytuanty do rozszerzenia praw wyborczych na kobiety, debaty w tym temacie toczyły się długo i w różnych obszarach. Niestety ustawa zasadnicza z trzeciego września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku nie podjęła tego problemu. Po prostu nie dostrzeżono kobiet. Nie pochylono się nad ich sprawami i nie przyznano również praw wyborczych. Prawda jest taka, że debata nad prawami kobiet była kontrowersyjna i nie stanowiła głównego tematu dyskusji nad kształtem konstytucji. Wielu członków konstytuanty było skoncentrowanych na kwestiach politycznych, organizacji państwa, podziału władzy i innych aspektach nowego ustroju, w którym nadal centralne miejsce miał zajmować mężczyzna. Za wszelką cenę i przy każdej okazji starano się uzasadniać, że kobiety należą do jednej z tych grup społecznych, które są podległe władzy innych i nie są wystarczająco wyemancypowane. Ponadto większość z nich polegała na osądach i opiniach mężów, co uznawano za powszechne i całkowicie naturalne, a więc przyznawanie głosu kobiecie w kwestiach społecznych czy politycznych Stanowiłoby de facto zdublowanie głosu już wyrażonego przez jej partnera. Prawda, że ograno to pragmatycznie aż do bólu? Nie bez znaczenia była tu symboliczna rola Kościoła. Tuż za mężem rolę mentora w życiu matki i żony sprawował także spowiednik. A jak wiemy, Kościół nie był entuzjastą ruchów rewolucyjnych i nie ułatwiał kobietom działań na rzecz zwiększenia ich praw. Gniew i poczucie niesprawiedliwości wśród kobiet we Francji oczywiście narastały. Emocje te podzielało wiele aktywistek i działaczek rewolucyjnych znad Sekwany, między innymi Olympe de Gouges. I tu dochodzimy do sedna dzisiejszej opowieści, która to będzie pierwszym, bardziej biograficznym odcinkiem. Chciałbym, aby takich serii było więcej, będą pojawiały się regularnie, być może będę grupował je również w bardziej wąskie, tematyczne cykle, ale o tym będę informował Was zawsze na bieżąco. Jak możecie się domyślić, portretowy wizerunek francuskiej feministki stanowi okładkę dzisiejszej części podcastu. Przyjrzyjmy się bliżej postaci de Gouges, którą to francuska rewolucja zastała w wieku lat czterdziestu jeden, a więc w momencie, kiedy była już zasłużoną literatką, wieloletnią aktywistką i abolicjonistką. Wybuch rewolucji przyjęła z optymizmem i nadzieją. Była to dla niej okazja do wzmożenia swoich wysiłków na rzecz praw i swobód obywatelskich kobiet. Jak wyglądało jej życie wcześniej i jaką drogę przebyła, zanim wywarła znaczący wpływ na życie kobiet w swoim kraju, postaram się przybliżyć jej sylwetkę. Otóż urodziła się w roku tysiąc siedemset czterdziestym ósmym w miejscowości Montauban w regionie Oksytanii, czyli na południu Francji. Na świat przyszła jako Marie Gouze, dziecko córki zamożnego sukiennika związanego najprawdopodobniej z dworem szlacheckim oraz lokalnego rzeźnika, co jednak nie jest do końca potwierdzone, gdyż sama de Gache do końca życia utrzymywała, że była dzieckiem porzuconym, a jej prawdziwym ojcem był nie rzeźnik Pierre Gasse, a kochanek matki, uprzywilejowany francuski markiz. Małżeństwo jej rodziców zostało klasycznie na tamte czasy zaaranżowane, a autorka, o czym można przekonać się sięgając po jej dorobek literacki, motyw porzucenia dziecka bękarta będzie wykorzystywać w swojej twórczości często, a w konsekwencji przekształci go na rzecz konkretnej walki politycznej o uznanie praw nieślubnych dzieci. Jej osobista życiowa droga rozpoczęła się w bardzo podobny sposób jak historia matki. W wieku lat szesnastu została zmuszona do małżeństwa z Louis Yves'em Aubry, a rok później urodziła syna. Być może nigdy nie uwolniłaby się spod męskich wpływów, gdyby nie tragiczna śmierć jej męża, który zginął w powodzi. To stało się impulsem do radykalnej zmiany, na skutek której młoda, zaledwie osiemnastoletnia Maria Gouze przeniosła się wraz z dzieckiem do Paryża. Na nowej, samodzielnie obranej drodze postanowiła zacząć od zmiany nazwiska. To była dość powszechnie stosowana praktyka w ówczesnych czasach i może nie budziłoby to specjalnego zdziwienia, gdyby nie fakt, że słowo gasz potocznie uznawane było za nieprzyzwoite. Terminem tym określano bowiem kobiety rozwiązłe, a w najlepszym razie posądzane o kontakty z wieloma podejrzanymi mężczyznami.
W dialekcie langwedockim termin ten oznaczał po prostu służącą. Z pewnością był to ruch celowy i prowokacyjny. Młoda, ale już bardzo świadoma życiowo Francuska bardzo dobrze rozumiała ograniczenia i niesprawiedliwości, z jakimi muszą mierzyć się kobiety. Wiedziała również, że zestawienie kontrowersyjnego, potocznego nazwiska ze szlacheckim przyimkiem, który to nazwisko poprzedza, będzie budziło niesmak, a już na pewno stanie się polem do domysłów. W istocie możemy domyślać się, że chciała zwrócić uwagę na sprzeczność pomiędzy jej prawdziwym statusem społecznym a ambicjami czy aspiracjami rodzinnymi, które od początku próbowano jej narzucić. Była wytrwała w swoich postanowieniach, zdecydowała, że już nigdy nie ulegnie presji społecznej i nie zdecydowała się na kolejne zamążpójście, co w osiemnastym wieku dla kobiety samotnej, do tego z dzieckiem, oznaczało pogodzenie się z całkowitą społeczną marginalizacją i szykanami. Kobiety, które odmawiały wstąpienia w związek małżeński, nazywano femme galante, co było jeszcze dość łaskawym określeniem, lub gorzej, po prostu przyklejano im łatkę prostytutki. Termin femme galante właściwie nie funkcjonuje we współczesnym języku francuskim. Wtedy w dosłownym tłumaczeniu oznaczał kobietę elegancką, wytworną, zadbaną. Był to swego rodzaju ideał kobiecości, który łączył w sobie cechy takie jak urok, gracja, inteligencja, ale także określał zdolność do prowadzenia interesujących rozmów i zachowania się zgodnie z ówczesnymi normami społecznymi. Określenie pełnoprawnie funkcjonowało w języku sztuki i mody, zagościło na paryskich salonach, do których usilnie aspirowała de Gouges. Wiedziała, że musi stać się zarówno obiektem podziwu, jak i uprzedzeń, aby przeżyć, także w sensie czysto ekonomicznym. Jej sytuacja niestety nie była zbyt komfortowa. I oczywiście, aby realizować swoje cele emancypacyjne, edukacyjne czy społeczne. Uważano, że kobiety zasługujące na przydomek femme galante są zdolne do manipulacji, wpływają na zachowanie mężczyzn i zaburzają proces racjonalnego podejmowania przez nich decyzji. Ale cóż innego pozostawało damom oderwanym od rodzinnej hierarchii, które nie mogły lub nie chciały liczyć na jedyną obowiązującą i akceptowaną tożsamość społeczną, którą gwarantował związek małżeński. Tak przynajmniej mogły zachować namiastkę swobody i realizować się na polu sztuki lub nauki. Warto jednak zauważyć, że koncept femme galante był związany z wieloma ówczesnymi normami społecznymi i oczywiście oczekiwaniami wobec kobiet. Był częścią społecznej konstrukcji płci, która nadawała kobietom określone role i oczekiwania, ale znów, jak zawsze, narzucała pewne ograniczenia. To trochę tak, jakby pozwolono kobietom na bycie nieco bardziej niezależnymi, ale w zamian oczekiwano, że będą duszami towarzystwa, spodziewano się prezentowania przez nie nieskazitelnej urody, a w praktyce prowadziło to do tego, że zostawały one utrzymankami zamożnych panów. Olympe postanowiła stać się pełnoprawną uczestniczką tego środowiska i aktywną bojowniczką o prawa kobiet. Była świadoma ceny tego kompromisu. W Paryżu pomagał jej zamożny przyjaciel Jacques Beatrix de Rozier. Ich związek przetrwał około siedemnastu lat, nigdy nie został jednak sformalizowany.
De Gages w szczególności upominała się o zrewidowanie przepisów prawa regulujących kwestie małżeństwa i żądała przyznania kobietom powszechnego prawa do rozwodu. Doskonale wiedziała, jak dużo cierpienia wiąże się z nieustającym piętnowaniem kobiet, które chciały żyć na własną rękę, być samowystarczalne i po prostu wolne. Znała także z własnego doświadczenia sytuacje, w których padają oskarżenia o złe prowadzenie się, niemoralność i tym podobne kwestie. Prawo do rozwodu to jedno, ale młoda autorka szła w swoich postulatach także i dalej. Jawnie opowiadała się za prawem kobiet do świadomego decydowania o własnym życiu, również w wyborze partnera seksualnego. Aby skutecznie walczyć o swoje poglądy, nie mogła polegać jedynie na uznaniu i protekcji wpływowych mężczyzn, którzy co prawda pozwolili jej osiągnąć status osoby publicznej i rozgościć się na salonach, ale to było zdecydowanie za mało. Bardzo wiele czasu poświęcała w Paryżu na samodzielne kształcenie. Najpóźniej w latach osiemdziesiątych zaczęła samodzielnie posługiwać się pismem, korygowała własne teksty, poprawiała i analizowała poprawki cenzorskie, pisała listy. W jej dziełach uwidacznia się gruntowna wiedza z zakresu francuskiej historii, rzymskiego i greckiego antyku, francuskiego teatru czy filozofii politycznej. To budzi uznanie, zwłaszcza gdy uwzględnimy realia epoki, w której kobiety nie miały dostępu do pełnej edukacji, chyba że pobierały naukę w zamożnym domu rodzinnym lub były wysyłane do klasztoru. W większości kobiety były niestety analfabetkami. Pisanie stało się dla de Gages najwyższą formą autoekspresji. Dbała o autopromocję i rozwijała znajomości. Odwiedzała salony literackie i zapisywała się do licznych kół skupiających intelektualistki i myślicieli. Są dowody, iż regularnie uczestniczyła w zebraniach Zgromadzenia Narodowego i rozmaitych klubów politycznych. Szybko zrozumiała, że słowo, teatr, sztuka mają ogromny wpływ na politykę i stanowienie prawa. Tylko tak da się dotrzeć do szerszego społeczeństwa. Miała wielu przyjaciół i wciąż poszerzała to grono, głównie o polityków związanych z wolnomularstwem. O jej życiu i osiągnięciach wiemy sporo, ale to zasługa głównie współczesnych autorów. Przez ponad dwieście lat rozmaici historycy i biografowie o różnych koneksjach politycznych próbowali dosłownie wymazać ją z kart historii, otwarcie zniesławiając, przedstawiając jako kurtyzanę i powielając zarzuty o rzekomej nieobyczajności, przy okazji dyskredytując jej status jako autorki. Najlepiej udokumentowany obszar jej życia obejmuje dorobek dramatopisarski i ten związany z pisaniem politycznych manifestów. Pierwszą publikacją de Gages była powieść epistolarna Mémoires de Madame de Valmont z tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku. Autorka pochyliła się w niej nad traumami dzieci z nielegalnych związków, a także kobiet przymuszanych do zawierania małżeństw wbrew własnej woli. Przyjrzyjmy się teraz nieco bliżej jej aktywności politycznej, bo jest o czym opowiadać. Pierwsze znaczące wydarzenia miały miejsce w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym. We Francji pojawiły się już pierwsze jaskółki zwiastujące nadchodzące przemiany rewolucyjne. Co i rusz wybuchały protesty i narastały niepokoje społeczne.
Autorka coraz częściej publikowała swoje teksty i to w coraz bardziej opiniotwórczych tytułach. Prezentowała własne, wyraziste poglądy polityczne. W podobnym czasie ukazały się dwa bardzo znaczące teksty, które zawierały konkretny szkic programu socjalnego i odbiły się znaczącym echem wśród Paryżan, ale i szerzej w całym kraju. Pierwszy z nich, zatytułowany Lettre au peuple, drugi zaś Remarques patriotiques. Obydwa teksty zostały opublikowane na pierwszych stronach opiniotwórczej gazety Journal Général de France. W obu tekstach autorka domaga się wsparcia dla osób najuboższych, a zwłaszcza kobiet. Podsuwała konkretne propozycje reform, łącznie ze sposobami pozyskiwania środków na ich realizację, które to miały pochodzić z podatków od gier hazardowych i dóbr luksusowych. Istotny punkt jej szkicu programowego zajmowała edukacja i powszechny dostęp do niej, w szczególności ten dla kobiet. Ponadto w jej listach do posłów, drukowanych i rozdawanych na ulicach broszurach i opracowywanych manifestach dało się wyczytać o konieczności rozdziału Kościoła od państwa, reformach prawnych, wolnych wyborach, walce przeciwko karze śmierci i oczywiście zniesieniu niewolnictwa. Brzmi to wręcz utopijnie jak na standardy osiemnastowiecznej Europy, ale jednocześnie niezwykle odważnie. Wróćmy tu na chwilę do Deklaracji Praw Człowieka i Obywatela opublikowanej na starcie Wielkiej Rewolucji, która, jak wiemy, koncertowo i pod dyktando patriarchalnych oczekiwań nie objęła swoimi postulatami kobiet. To zabolało Degache i musiało przelać szalę goryczy. Autorka zareagowała i przygotowała własną, alternatywną odpowiedź w postaci Deklaracji Praw Kobiety i Obywatelki. Tekst został ogłoszony piątego sierpnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Strukturalnie stanowił kopię pierwotnej deklaracji Lafayette'a z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zawierał preambułę i siedemnaście artykułów. Zakończony został postambułą, w której Degache zwracała się bezpośrednio do kobiet. Do głównego tekstu dołączony został także projekt społecznego kontraktu między kobietą a mężczyzną i to właśnie stanowi clue tegoż dokumentu, a jednocześnie jest dowodem na prawdziwie rewolucyjną, światłą myśl kobiecą, którą Degache reprezentowała. Tekst podkreśla bowiem różnicę pomiędzy kobietą i mężczyzną, ale jednocześnie postuluje równość płci, która jest kwestią dobrej woli i kompromisu. Padają tam także słowa gorzkie. Autorka diagnozuje i mówi, że płeć męska zaślepiona jest zupełnie anachroniczną żądzą dominacji nad światem i kobietą, a dominacja ta według niej, szczególnie w dobie rewolucji, stoi w sprzeczności z podstawowymi regułami rządzącymi naturą. Płeć żeńska z kolei słusznie rości sobie prawa do równouprawnienia, które rewolucja przemilczała. Z Deklaracji Praw Kobiety i Obywatelki, a dokładnie z preambuły, pochodzą słynne słowa, po które do dziś chętnie sięgają feministki, twórczynie plakatów i aktywistki. Cytat brzmi: Kobieto, obudź się, poznaj swoje prawa.
De Gouges zachęcała w ten sposób do większej samoświadomości i aktywności. Podsuwała tezę, że większość praw została już wyartykułowana, a teraz wystarczy je tylko realizować w praktyce. Wbrew temu, co zarzucali jej krytycy, jej własna deklaracja z pełnią praw odnosi się również do mężczyzn. W tekście przebija bowiem chęć przywrócenia pierwotnego, naturalnego znaczenia dla słowa człowiek w odniesieniu zarówno do kobiety, jak i mężczyzny. De Gouges mówi: kobieta rodzi się i pozostaje wolna i równa mężczyźnie wobec prawa, co jest zgoła odmienne od tego, co artykułuje deklaracja z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, w której Francja, czyli naród, to ogół męskich podmiotów prawnych i politycznych. Mało kto wie, że w swoim tekście autorka jako pierwsza w historii ludzkości postuluje pełne powszechne prawo wyborcze. Nikt wcześniej tak jasno i zdecydowanie nie formułował swoich poglądów w tym względzie. Jasno mówi się tu także o wolności słowa. Posłużę się cytatem. Kobieta ma prawo wejść na szafot, w równej mierze powinna mieć również prawo wejść na mównicę. Zbierając myśli w całość, Deklaracja Praw Kobiety i Obywatelki miała stanowić dokument korygujący, czyli być swoistą poprawką do nie w pełni uwzględnionych praw człowieka w oficjalnym rewolucyjnym dokumencie. Olympe de Gouges wysłała deklarację do Zgromadzenia Narodowego, gdzie oczywiście nie spotkała się ona z żadnym odezwem. Chociaż, przepraszam, wywołała jednak pewne głosy krytyki, władze rewolucyjne nabrały podejrzliwości i zaczęły mocniej inwigilować jej dalsze działania. Nasza bohaterka do końca pozostała aktywna i zaangażowana w walkę o prawa kobiet. Nie poddawała się nawet w ostatnich chwilach życia. Ten czas doskonale opisują Katarzyna Lewandowska i Rafał Michalski w swoim opracowaniu pod tytułem Olympe de Gouges – zapomniana heroini rewolucji francuskiej. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z tą pracą. Sam posłużę się kilkoma cytatami z tego tekstu. Bohaterka naszego odcinka do końca i otwarcie krytykowała politykę Robespierre'a i Marata, których klub wkrótce uzyskał większość i w czerwcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku wprowadził we Francji tak zwany Wielki Terror. W skrócie, Robespierre mawiał, że tylko terror może uzdrowić świat, rozum musi zastąpić Boga i tradycję, a gilotyna wymierzyć sprawiedliwość. I tak też się stało. Śmierć na gilotynie poniosło według niektórych szacunków około siedemnastu tysięcy ludzi pochodzących z różnych warstw społecznych. Na szafot trafiali również czołowi rewolucjoniści. Niestety, także i rewolucyjna heroini padła wkrótce ofiarą wielkiego terroru. Kiedy próbowała rozwieszać na ulicach Paryża swoją gazetkę ścienną nawołującą do wyborów ludowych, została aresztowana. Przekonana o tym, że zostanie zwolniona, nadal pisała w więzieniu polityczne teksty wymierzone przeciwko władzy, powołując się przy tym na artykuł siódmy francuskiej konstytucji, który gwarantował wolność słowa i prasy. Pod koniec października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku została umieszczona w więzieniu Conciergerie, zwanym potocznie przedsionkiem szafotu. Krótko przed procesem odbywającym się przed Trybunałem Rewolucyjnym napisała w jednym z listów do swojego syna.
Przekazano mi akt oskarżenia trzy dni przed śmiercią. Od tego momentu, zgodnie z prawem, powinnam mieć możliwość widzenia obrońcy i najbliższych osób. Wszystkiego mi odmówiono. Kazali mi wystąpić przed trybunałem następnego dnia o siódmej rano. Domagałam się obrońcy, którego wybrałam. Mówiono mi, że go tutaj nie ma lub że nie chce się troszczyć o moją obronę. Zażądałam więc innego obrońcy. Odpowiedziano mi, że mam dość inteligencji, żeby bronić się sama. Wyrok śmierci przez zgilotynowanie został wykonany po południu trzeciego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W protokole z egzekucji jako uzasadnienie wyroku podano, że wprawdzie chciała zostać mężem stanu, ale zapomniała o cnotach, które przystają jej płci. Czy coś wam to przypomina? Czasy się zmieniają, ale o kobiecych cnotach politycy, oczywiście mężczyźni, przypominają i dziś. Historia Marie Gas, która zdecydowała się przyjąć nazwisko Olympe de Gouges, napawa zarówno dumą, jak i ogromnym smutkiem. Sam fakt, że w końcówce osiemnastego wieku na francuskich salonach, galeriach, klubach, wystawach i szeroko rozumianej przestrzeni publicznej tak głośno o równouprawnieniu mówiła niezamężna kobieta, zaświadcza o jej podmiotowości zarówno politycznie, jak i społecznie. Tak odczytalibyśmy to dziś, jednakże jak pokazują fakty, ta podmiotowość była jedynie namiastką nowo rodzącej się tożsamości płci, która zdarzyła się i funkcjonowała tylko pod określonymi zasadami, formułowanymi przez zamożniejszych i bardziej otwartych, ale jednak mężczyzn. Wciąż kobieta musiała odegrać określoną rolę, a gdy zyskała zbyt wielką swobodę, została stracona. To tyle na dziś. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i obiecuję powracać z odcinkami biograficznymi w najbliższej przyszłości. Przypominam, że aktywnym dla Was pozostaje mój adres mailowy podcastfeministyczny małpa gmail kropka com, jak również rozmaite profile w mediach społecznościowych, do których linki umieściłem w opisie tego odcinka. Dla tych, którzy chcieliby wesprzeć moją twórczość, zachęcam do odwiedzenia adresu buy coffee two łamane na podcast feministyczny. Można tam postawić mi wirtualną kawę i zapewnić paliwo do dalszej pracy. Raz jeszcze dziękuję i do usłyszenia.